Będzie. Możemy porobić jakieś głupie rzeczy. Jeżeli macie jakieś głupie pomysły, co można porobić w GTA, to dajcie mi znać. What the fuck? Czy tu serio stał traktor? Ja już widzę jakieś głupie rzeczy. Co tu w ogóle traktor robi? Yo, ziomeczki! A ten jeszcze nic nie wie. Jeszcze nie wie. O, ten dopiero już. O, załapał się. Pięknie. <gasps> Jaki grubas, ale będzie odchudzanie. O. Nie wierzę. Ale masz farta. Patrzcie, jak ten grubas biega. Nie, bo wpadnę. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. A, dajesz, dajesz, gruba, ty jesteś moim celem życiowym. Chodź tutaj. Chodź tutaj. I tak cię dogonię. Ha, koniec hamburgerów na dzisiaj. A, brum, brum, brum. <laughs> Salto traktorem. The best. Ej, chyba nie mogę do tego przy niczym używać. Tu jest jakiś pojazd. <gasps> O mój Boże, tak. Nie umiem tym latać, ale sobie polatam. Szkoda, że to nie może strzelać. To by było zajebiste.
Yes, I believe I can fly, fly like an eagle. To zostawia otwarty helikopter. No wiesz, że zazwyczaj ludzie nie wsiadają tak do helikopterów, ponieważ nikt nie odważyłby się polatać sobie tak o helikopterem, bo to nie byłoby zbytnio normalne. Ej, w sumie, na którejś górze, to jest ta duża góra przede mną gdzieś tam, prawda? Ja to muszę obczaić na mapie. Nieprawda, nie zabiję się w tym helikopterze, nawet ładnie nim wyląduję. Miałem lekcję, brałem lekcję, więc wiem, co robię. Ja bym się zabił w helikopterze. Nie? No, wyrównaj lot, kurna, ciulu. <gasps> Chyba, że to bazy. O, ho, ho, ho. Walić tą górę, baza wojskowa. Tu są odrzutowce. Zdecydowanie jeszcze odrzutowcem chyba nigdy nie latałem. Wylądujemy na szybko, ukradniemy odrzutowiec, będziemy robić złe rzeczy. To jest plan idealny, czego chcieć więcej?
Gotowy gotowiec. Widzę jakiś pojazd.
Attention aircraft. This airspace is prohibited. Reverse course now.
Okej, już, już, już lecę. Już. The fuck? What? Ej, nawet nie zdążyłem zawrócić. Co to ma znaczyć? What the hell? Oh yeah. Dobra, muzyka gra. Można napierdalać w GTA. Ha! Widzicie? Ten rap po prostu to jest czysta zajebistość. Nie czuję, gdy rymuję. Ha. O, ciężarówka. Tak, czytam komentarze i masz. O, <laughs> no, sorry za to. I po coś się pchał? Czy jemu wypadło koło z samochodu? Seriously? Tak to wyglądało, jakby mu koło wypadło, aż sobie to obejrzę później.
Pindolino! Jej! Trafiłem! <laughs>
Baby, what are you doing?
Umarłeś?
Neighbors are gonna see this.
Umarł.
You're always at that fucking golf course.
Oj, oj. A czyli tutaj się dalej kłócą.
You know I've got a competition coming up.
Kłócili się kurna godzinę temu, jak zaczynałem live'a, czy półtorej. I dalej się kłócą. Oni muszą się bardzo kochać, ponieważ ludzie, którzy się dużo kłócą, bardzo się ponoć kochają. Coś w tym deseń, chyba. O Boże, to auto się zajebiście trzyma drogi. Jaka muzyka country w ogóle jest zajebiście. <gasps> Nie skręcaj za bardzo. O, to auto nie jest off-road, to jest on-road only, więc lepiej ty mi takich rzeczy tutaj nie rób. O Boże, na asfalcie to się tak świetnie trzyma, tym można jeździć cały dzień. Yo, puu, jak poleciał. <laughs> Ja nie wiem, co oni mają kurwa z tymi rowerami, żeby jeździć na drogach ekspresowych. To jest w ogóle taka dobra nauczka dla tego kolesia. Ale co nie będzie jeździł. O mój Boże. <gasps> Kotecek. Gdzie kotecek pobiegł? Cześć, kotecku. Kotecek, chodź tutaj, kotek. Chodź tu, kotecku. Chodź tu, mały skurczysynie. Nie, nie udał auta, nie! Ech. Muszę z panem porozmawiać o Bogu, ale pan musi zejść, a ja będę rozmawiał w trakcie, jak będę jechał. Do widzenia. No, gruby, powodzenia życzę. Mhm. To w ogóle jakieś auto lepsze, ale nie, będziemy... <gasps> Jesteś mały skurczysynie. O, masz za swoje. To za to, że kurna auto straciłem przez ciebie. Ładnie, żeś tylko plasknął. I cię nie ma. <gasps> O Boże, ale tym się fajnie będzie jeździć. Euro Truck Simulator z łódką. Ej, chwila, to teraz jak wpadnę do wody, to łódka będzie działać. O mój Boże, to jest najlepszy pojazd na świecie. Gdzie mi kurna na tym kładziku jeździsz? Jeżdżę po moich drogach, czuję się bezkarnie. O, kolejny. Double kill. Ha, ha, ha. A tu was policja nie będzie ratować. O, jeszcze jeden się pcha. Yo. <laughs> O, to już nie jest kładzik. Ciebie nie będziemy tu taranować. Ale zbliżamy się, ale kurna, jakie zajebiste auto, że to tak kurna ciśnie sobie pod górkę. Zmieszczę się? Serio?
Wybujam cię stąd. Nie, mówiłem, że się uda. <gasps> Straciłem moją przyczepkę. Jak to mogę podpiąć? Dobrze, mamy przyczepkę. Przyczepka odzyskana. Misja numero uno za nami. To było najważniejsze. Kotek dziki numero 2. Nie chcę tej przyczepy stracić, więc muszę teraz uważać. Jedziemy jednak troszeczkę pod góreczkę. I mogą się dziać dziwne rzeczy, takie jak teraz. Uuu, a gdzie my dotarliśmy? Co to za tunel miłości? Yo, ziomki! O, sorry.
Hey, look out for fools like me.
Ale chwila, w sumie można byłoby zabrać jego rowerek. O, jeszcze 14 dolców dostałem za to, że go potrąciłem. Widzicie, to jest plan idealny. Po prostu ta gra aż prosi się, żeby tu ludzi potrącać. Dobra, będziemy cisnąć sobie na rowerku szlakiem do góry. Póki to będzie pod górka, to lepiej dla mnie. Ale sobie kondycję teraz zrobię na tym rowerze. O mój Boże, to będzie zajebiste. Holy shit, tu jest jeszcze całkiem sporo góry do przejechania. Czy to jest kotecek, który ostatnio mnie chciał zabić? Chodź tu, mały kurczysynie. Dobra, nie, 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 jestem na rowerze. Może nie będę. Czy ty uciekasz przed koteckiem? Co za matą? No, dobre, dobre słowa dobrałeś. O, szlak. Widzieliście to? Profesjonalizm. Profesjonalizm. Inaczej tego nie można nazwać, proszę państwa. I'm in the bush. Wy tak na serio idziecie samym środkiem. Wiecie, że to się dla was źle skończy. Masz czerwony plecak. Umrzesz. Serio?
Play pussy, get fucked.
Serio? On policję wzywa?
Hey, I gotta.
I policja może mnie tu będzie gonić, tak? Mhm, czekam. Czekam z niecierpliwością. <laughs> Jedziemy dalej. Jakoś tak nie bardzo się przejąłem tą policją teraz, ale okej. The fuck? <laughs> Serio? Skąd tam się wziął radiowóz? What the fuck? No po prostu nie wierzę w tą grę. <laughs> Nie wierzę w tą grę. Skąd tu się radiowóz wziął?
Screw this.
Nie, to <laughs> What the fuck? To po prostu mnie teraz zniszczyło. Jest kolejny. <laughs> What the fuck? Ta gra jest nienormalna. A tam ci jadą za mną, tak? Jak cisną tutaj chłopaki. What the fuck? Nie, ja jadę, nara. <laughs> Nara. Poczekam, aż oni wsiądą do tego samochodu. Ruszą za mną. Ja wtedy też pojadę.
No, chłopoki, nie kręćcie się, chodźcie do mnie. No come on. Come on. Jedź. What? What the fuck? <laughs> What the fuck? Ja nic nie muszę robić. Jadę, jadę, jadę. Jeszcze jeden przyjechał, what the fuck? Ja nic nie muszę robić, oni sami się tu zabiją. Czekamy. O, może nie. O! <laughs> Ja się będę turlał. Nie, rower! Ej, goń rower! What the fuck, Murzyn. Murzyn, goń rower. Rowerku, wróć! A ty, rowerku, jedź. <laughs> What the fuck, ta gra jest nienormalna. Więcej, więcej policji, więcej... Oh, no. Ten pan do mnie strzela. Bardzo niedobrze. Objedziemy go. Objedziemy go naokoło. Oh, no. Pff. Halo? Panie policjancie, czy pan do mnie przyjdzie? Jak ja się tu w ogóle trzymam? Rozumiem, że się zablokowałem tymi kołami. Ale to, co tam widzę przede mną, to nie sprzyja temu, że ja miałbym tu przeżyć, ale okej. O, szlak. O, szlak. Hamuj. Murzyn. Murzyn, hamuj. Nie. No, fuck me. Nie, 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 nie. Nie. Hamuj, hamuj. Pięknie. Dobry murzynek. Hamuj. Wyjeżdżamy pod góreczkę. Nie, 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 nie. Nie zjeżdżamy. Wyjeżdżamy do góry. Brawo. Tu policja na nas czeka. Musimy się dać złapać. On serio za mną biegnie. Nie wierzę. Ja nie chcę tu umrzeć. Dobra, nie to nie. Będę sobie jechał normalnie. Mam w dupie. Ciekawe, czy oni tutaj przyjadą. To jest już duża odległość. To już powinni do samochodu wsiąść. Oni przy takiej ilości pączków... Nie, biegną. Patrzcie, jaki napalony gliniarz. O, potknął się. O, o. Spadaj dalej. Chcę zobaczyć, jak tu wybiegniesz z tego kanionu. O, szlak, helikopter. Tego nie przewidziałem. Dobra, nieważne. W takim wypadku trzeba uciekać troszeczkę szybciej. Pedałuj szybko. Dajesz, dajesz. Dajesz go tu ostro, dajesz. I w tą przepaść. Nie, żartowałem. Holy shit. Widzieliście to? Widzieliście? Ukryłem się. Ukryłem się. No wsiadaj na ten... No wsiadaj!
Brawo. Brawo, brawo, brawo. Jesteś najlepszy. A teraz jedź. Jedź. Mimo że tu są skały, które mogą cię zabić, kurna, samym spojrzeniem na nie. Ale jedź. Ciśniemy, ciśniemy bokiem góry. Tak, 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 tak. Pięknie, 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 pięknie. Dajesz. Wjedziemy zaraz w las i nas tu nie znajdą. O, szlak. Może znajdą. Hehehe. Ale ty masz piękne, czyste ucho. Chcecie to obczaić? Patrzcie. Widzicie, jakie mam czyste ucho? Aż się błyszczy. Tłusty łeb. Taki murzyński. Wjedziemy do któregoś budynku, wtedy już nam nic nie zrobią. Absolutnie nic nam wtedy nie zrobią. O, szlak! O, ja to przeżyłem. Nieważne, ja to przeżyłem, to jest plus. Nieważne, jak tego dokonałem, ważne, że zadziałało. Dobra. Byle teraz tylko uciec. O, tak. Ha, ha, ha. Także to robi, proszę państwa. Widzieliście to? Widzieliście? Full profesjonalizm. O, fuck me. Jedź, jedź, murzynie. <laughs> Nie full profesjonalizm. Ciśnij, kurwa, tym strumyczkiem. Zatrzemy swoje ślady od razu. <laughs> Ciśniemy pod drugi strumyczek. Ukryłem się. Nie wierzę, ja się serio ukryłem. Jakie rany postrzałowe w ogóle, zabandażuj się troszeczkę, chłopcze. Ha. Ja w ogóle jestem pod wrażeniem, że ten motor, rower jeszcze daje radę. On w ogóle się nie połamał, troszeczkę obity, troszeczkę taki postrzałowych dziur ma, ale to nieważne. Nie zabiją mnie, Mikusiu. Ja tu jestem profesjonalnie zajebiście ukryty. Nie znajdą mnie tu. Jestem murzynem w ciemnym pomieszczeniu. No prawie, że ciemnym. Ukryłem się. Kamufluję się. Wtoczyłem się tak bezpańsko. W ogóle motor by mi się przydał. Motor byłby najlepszym środkiem, kurna, transportu, żeby tam wyjechać. Czy tu są gdzieś jakieś motory? Poszukamy w mieście. Ogólnie tu jakieś motory powinny się kręcić. W końcu tu jest, kurna, taka część miasta, część GTA, gdzie powinny być te motory. Mówisz, masz, motor jest. Teraz trzeba go tylko dogonić. Widzę cię, to jest chyba policjant. Ja cię dogonię, co tym, że cię nie dogonię. Czekaj, czekaj, panie oficerze, ja muszę z panem porozmawiać. Widziałem taką gołą babę. Wiecie, jak się gada o gołych babach, to oni kurna łatwiej wtedy ufają ludziom. A teraz się odjeżdża. Odjeżdżaj szybciej.
Suspect is on the motorcycle. Serio? Jestem policjantem. No poczekam. O, brawo, debile. <laughs> Tak się to robi. Hände hoch. What the fuck, jak on w ogóle trafił we mnie? Aż tak dobrymi strzelcami to nigdy nie byli w GTA. Chwila, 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 chwila. <gasps> What the fuck? <laughs> Umarłem. <laughs> A tak było blisko. A to jest tutaj, ja tu byłem. Jelonek, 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 czekaj. Jelonek, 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 frajerze. Ktoś mi potrącił jelonka. <gasps> Morderco. Jelonek, ty żyjesz! To dobrze, że żyjesz. Ja cię muszę potrącić. Ja, trafiony, zatopiony.
Hey, they here is meant to be skittish and shit.
Pararara, pa, pa. Uuu, jak tam ładnie miasto widać. Tego nie zauważyłem wcześniej. Dobra, skoro mamy krosika, teraz pytanie, w którą stronę ja tędy chyba wszedłem, tak? Hehehe. Yo! Fuck me! Tak się jeździ. Przez pół godziny kuźwa się męczyłem, żeby wyjechać na tą zasraną górę, po czym on kurna zabił się o jakiś gówno krzaczek. Zostaw ten słupek. Jeszcze 2000 mi zabrali, ja mam tylko 42 000 hajsu. Nie możecie mi tak zabierać pieniędzy. Podjedziemy do tej góry, od jakiejś mniej stromej.
Come on, man!
Co tu się stało? Halo, dzień dobry. Pomóc panu?
Okay, yeah. Take it easy. I got you.
On wygląda jak jakiś płatny morderca. Czy ja go mogę zabrać?
There's got to be a hospital near here somewhere.
No!
Czy ja go mogę zabrać moim tirem?
No hospitals! Can you take me to Sandy Shores?
To jest laska?
I got people there who can help me out. Cholla Springs Avenue.
Would you come on down?
Okej, dobra, jedziemy, mam misję do wykonania.
Another 20 seconds, I'd have had the cops all over me.
What the hell happened back there?
Don't worry about it, okay? <sighs> It's not worth it.
To jest laska, najbrzydsza laska na świecie.
Look, you bleeding out. You won't go to the hospital or the cops. And you fleeing the scene of a dead body. If you want my help, you're gonna have to do better than that.
Just a job that went wrong. Trust me, don't want to know.
O, widzicie ten drift? Czujecie tą moc? Już jesteśmy na miejscu. O, szkoda, że on się zatrzymał. Żebym go kurna ładnie tutaj sprasował.
Oh, don't black out. You got this.
Pięknie.
This is it. Listen, I ain't sure what you're into, but you need a driver anytime, you let me know.
Dobra, to wiecie co, kończymy na dzisiaj live'a, bo to już trwa 2 godzinki. Później może zrobimy jakieś lole po północy, koło północy. Ja się z wami żegnam. Pa.